Witam w kolejnym materiale. Dziś zaprezentuję Wam swój rower oraz sprzęt, z którym startuję w zawodach ultramaratonów rowerowych. Zapraszam na materiał. Mój rower to nic innego jak Specialized Chisel Comp z roku 2019. 2 na 10. Z przodu mamy 20 chyba 2 na 36. Z tyłu kaseta 11/36. Shadow Plus Shimano ze sprzęgłem. Super, świetne rozwiązanie, bardzo fajnie napina łańcuch. Amortyzator RockShox, bodajże Judy. Opony zmienione i po raz kolejny te same. Czuję się na nich pewnie, bardzo dobrze. Jedzie mi się komfortowo po asfalcie, jak i po żwirze. Jest to Fast Track S-Works 29 na 2,35. Nic innego nie planuję tutaj zmieniać w tych oponach. Wszystko jest w sumie fabryczne jeszcze póki co, nic nie zmieniałem, nic nie ulepszałem. A nie, jednak ulepszałem. Pedały, platformy z pinami Dartmoora. Lepsze niż te plastiki, które tutaj były. Idąc od tyłu mamy sakwę Restrapa, 14-litrowy saddlebag. Bardzo fajna torba. Jednak wolałem tą większą niż ten model, który ma 7 albo 8 litrów, jak dobrze kojarzę. Zapinana do sztycy, kokon. Jest to bardzo pewne, nie buja się to tak jak niektórym zawodnikom. Ja to nazywam rożki. One są tutaj bardzo mocno zwężane. Raz wypakowanie takiej sakwy, no trzeba ją po prostu ściągnąć, zapakować od nowa. Tu mamy worek, dry bag, wyciągamy sobie worek, kokon zostaje. Jest to moim zdaniem dużo wygodniejsze. Zapinany na pasek, ja to rozplątam. Taki magnetyczny cyk. O.
Rolowana z tyłu. Tu nic nie ma, tu jest tylko wypchane po to, żeby to jakoś to wyglądało. Do sztycy mocowana za pomocą rzepów. Może z tej strony. O, tutaj mamy taki duży rzep. Pod nim jest mniejszy, którego nie widać. Tu może widać trochę. Ja sobie tam jeszcze dołożyłem taką gumę, żeby to tu bardziej i pewniej się działo. Nie narzekam. Sakwa jest super. Następnie sakwa górna. Jest to robota w zasadzie na zamówienie. 80 bucks. Na Facebooku można znaleźć. Na dwa zamki. Od dołu jeden, od góry drugi. Wewnątrz wygląda tak. Cztery kieszonki w sumie przydatne i nieprzydatne. Zależy, co tu się wypcha. Jak na razie, no powiedziałbym, że to jest tyle samo plusów, ile minusów takich kieszeni. Strona druga, dwie siateczki na jakieś niewielkie śmieci. Wyjście na kabel, mocowana na trzy rzepy. Raz, dwa, trzy. Rzepy niestety trochę ostre i no zeszlifowało trochę na ramię, no ale taki urok ultra. Tu również mocowanie na rzep. W ramie także restrap. Jest to rozmiar M, 3,5 litra, jak dobrze kojarzę. Mocowanie na dwa paski. Lubię to mocowanie, podoba mi się. Te klamerki, można sobie to regulować płynnie. Szlufeczka. Z tej strony wygląda to tak. Mniejsza kieszeń, większa. Tu mam swoje graty. Zapinana. Tu również mocowanie do tyłu na takie opaski. To się lubi urywać. To się lubi urywać. Ja mam pełno takich zapasowych uszczeleczek, więc zabieram zawsze na ultra ze sobą przynajmniej dwie, trzy, w razie czego. Z drugiej strony także mamy kieszeń. Z drugiej strony także mamy kieszeń. Tu jest dużo płyciej. Tu sobie jeżdżą telefon, jakiś widelec drewniany, jak mi gdzieś wpadnie w ręce. Przechodząc do sakwy przedniej, jest to tym razem Ortlieb Accessory Pack 3,5 litrowy. Tu sobie wiozę zawsze zapas jedzenia. Można tutaj upchnąć no naprawdę sporo. Zapinana Taką klamerką, rolowana. Tam też jest wypchane tak dla jaj, żeby to pokazać. Ona lubi tak opadać, ale jest idealna na jedzenie. Zmieści tam nawet pół litra, może być nawet 0,7 jakaś woda. No niekoniecznie w plastiku. Pomieści naprawdę sporo. Przechodząc do bidonów, postawiłem na Fidlocka i uważam, że jest to strzał w dziesiątkę, jeśli chodzi o jazdę po ultra. Te bidony naprawdę mocno siedzą na tych magnesowych zaczepach. Tu jest 490, tu jest 800. W zupełności taka konfiguracja wystarcza. Świetne odpinanie na magnes. Nie zdarzyło mi się, żeby to gdzieś po drodze wypadło. Chyba że no zapieprzycie to błotem, no to nie ma siły, żeby to trzymało. Można to po prostu wyjąć jednym ruchem, zapiąć bez patrzenia na pamięć. Idealne rozwiązanie. No jednak swoje kosztuje, ale wynagradza oczywiście to, co musi być na bidonach na ultra, czyli zatyczki. Bez tego no nie wyobrażam sobie picia, jeśli to wszystko jest w piasku. Więc ogólnie polecam się zastanowić nad tymi bidonami, bo no są genialne. To jest tak założone, tylko pokazowo, nie naciągałem tego specjalnie, więc tym się nie przejmujcie, że to tak wisi. Co mamy dalej? No, oświetlenie z tyłu. To też jest tak, powinno być trochę niżej. Lampa Lezyne, czy jak to tam woli wymówić, nie znam się, jestem w Polsce, więc Lezyne. Świetna. Jeżdżę w ustawieniu sobie takim. O, tak sobie to miga, czekajcie, tak, o. Taki mode wystarcza mi na 25 godzin jazdy z ciągłym świeceniem. Jest to dobrze widoczne z daleka. Takie miganie. Oczywiście tu jest więcej różnych kombinacji. Możemy mieć taką, możemy mieć taką. Stała, mniejsza, słabsza. I teraz różne wariacje flesza. Jestem zadowolony z tej lampy. Spełnia moje oczekiwania w 100%. I wracamy do tego ustawienia, co było. Jest to model bodajże Strip 150, jak się nie mylę, zaraz zobaczymy. Tak, Strip Rear 150. Teraz tak patrzę, że nie wziąłem lampy do przodu, która powinna być tu. A musicie mi uwierzyć na słowo, że jest to Merida Cree 1200. Lampa ma swoje minusy, ma swoje plusy. Plusy.
Jest bardzo mocna, bardzo szeroko świeci. 1200, 900 i 700 lumenów. Jeżdżę w trybie 900, w zupełności mi to wystarcza. Świeci w tym trybie około chyba 9 lub 8 godzin z tym powerbankiem, który tam jest dołączony. On ma chyba 8000 mAh. No i jest to minus taki, że ta lampa jest na kabel, znaczy na kabel. Musi być zasilana z powerbanka zewnętrznego, więc ten kabel musi gdzieś tam być pod ręką, żeby przejechać sobie nockę. No i ten powerbank też trochę zajmuje, no bo on ma takie standardowe wymiary takiej dziesiątki, powiedzmy. Plusem tej lampy jest to, że ma czujnik światła. Wjeżdżając do ciemnego się zapala, wjeżdżając do jasnego gaśnie. Zależnie od tego, jakie jest natężenie światła, z taką intensywnością będzie świeciła lampa, więc to też jest fajne. Nawigacja, oczywiście Garmin 540 Edge i w zupełności wystarcza jak na moje potrzeby. O niej sobie powiemy w osobnym materiale. W sumie to będzie tyle. Nic tu szczególnego, specjalnego nie ma. Nie musi być rower za miliony monet, żeby startować w zawodach ultra. Zawodnicy jeżdżą na różnych modelach rowerów. Są takie drogie i są takie tanie. Możecie pojechać na wszystkim. Ogranicza was tylko własna wyobraźnia i własne chęci tak naprawdę. Polecam każdemu spróbować takich zawodów. Jak nie długich, to krótkich, jednodniowych. Chociaż w takich dłuższych można przeżyć niezłą przygodę. Polecam wam wystartować, spróbować, zapisać się. Warto, warto, warto. Można poznać samego siebie nawet na takich ultramaratonach, powalczyć z głową. To będzie tyle, będę się żegnał z wami. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!